Słuchaj uważnie. Jeśli jesteś zmęczony walką o pieniądze, jeśli czujesz wyczerpanie od ciągłej pracy, która nie przynosi rezultatów, to znaczy, że jesteś gotów. Twoje zmęczenie jest błogosławieństwem. To sygnał, że skończył się czas wysiłku, a zaczął się czas przyjmowania. Istnieje zapomniana ścieżka, skrót duchowy, który omija ciężką pracę i pozwala obfitości wpłynąć do twojego życia bez oporu. To nie jest metoda, to jest prawo. A ty zaraz poznasz jego sekret. Twój umysł, ten logiczny, śmiertelny umysł, patrzy na rachunki, na puste konto i mówi, to jest rzeczywistość. Ale ja ci mówię, że to jest iluzja. To jest tylko cień rzucany przez twoje lęki. Istnieje w tobie głębszy umysł, nadświadomy umysł, który widzi tylko prawdę, nieskończone zasoby, niewyczerpane bogactwo. Florence Scovel Shinn uczyła. Człowiek może otrzymać tylko to, co widzi, że otrzymuje. Dopóki patrzysz na brak, będziesz otrzymywać brak. Musimy odwrócić twój wzrok od cienia i skierować go na źródło wszelkiego dobra. Istnieje prawo potężniejsze niż prawo grawitacji. To prawo wypowiedzianego słowa, ale nie słowa, które prosi, lecz słowa, które rozkazuje. Florence Scovel Shinn, wielka metafizyczna nauczycielka, odkryła, że wszechświat nie reaguje na błagania, ale na dekrety. Twoje słowo jest twoją różdżką. Kiedy mówisz z autorytetem, nie prosisz o stworzenie rzeczywistości, ty ją stwarzasz. Nieskończona inteligencja nie jest głucha na twoje potrzeby, ale czeka na twoje wyraźne polecenie. Pamiętam kobietę, która przyszła do mnie w całkowitej desperacji. Miała tydzień na zapłacenie zaległego czynszu, inaczej czekała ją eksmisja. Próbowała wszystkiego, pożyczek, dodatkowej pracy, ale wszystkie drzwi były zamknięte. Powiedziałam jej, przestań pukać do zamkniętych drzwi. Użyj klucza, który masz w sobie. Nauczyłam ją prawa rozkazu. Zamiast płakać i prosić, stanęła na środku swojego pokoju i z całą mocą, jaką zdołała z siebie wykrzesać, wypowiedziała dekret. Dwa dni później otrzymała telefon od prawnika. Okazało się, że dawno zapomniany wujek zostawił jej w spadku niewielką sumę, dokładnie tyle, ile potrzebowała, z nawiązką. Pieniądze nie przyszły znikąd, one czekały na rozkaz. A teraz powiem ci, gdzie popełniasz błąd. Mówisz, potrzebuję pieniędzy, a potem spędzasz resztę dnia, martwiąc się, skąd one przyjdą. Zrozum to raz na zawsze. Zmartwienie jest modlitwą o to, czego nie chcesz. To jakbyś zasiał ziarno, a potem zalał je kwasem. Każda myśl pełna lęku, każde słowo zwątpienia anuluje twoją prośbę. Prosiłeś, ale jednocześnie wysyłałeś sygnał braku wiary. Wszechświat słyszy głośniejszą wibrację, a wibracja strachu zawsze zagłuszy cichy szept nadziei. Twoja modlitwa zostaje unieważniona przez twoje zmartwienie.
Nadszedł czas, by to zmienić. Czas przestać prosić i zacząć rozkazywać. Istnieje zdanie, potężny dekret, który omija twoje wątpliwości i trafia prosto do podświadomości, która jest wykonawcą wszystkich twoich polecenień. Posłuchaj go uważnie. Poczuj jego moc. Pieniądzu, rozkazuję ci, przybądź do mnie teraz w boski sposób. Jeszcze raz. Niech te słowa wibrują w każdej komórce twojego ciała. Pieniądzu, rozkazuję ci, przybądź do mnie teraz w boski sposób. I ostatni raz jako fakt dokonany. Pieniądzu, rozkazuję ci, przybądź do mnie teraz w boski sposób. Przeanalizujmy moc, którą właśnie uwolniłeś. Zaczynasz od słowa pieniądzu. Zwracasz się do niego bezpośrednio, personifikujesz go. Uznajesz, że jest to energia, posłuszna substancja, a nie nieosiągalny pan. Potem mówisz rozkazuję ci. To jest punkt zwrotny. Porzucasz pozycję żebraka i zasiadasz na tronie swojego świata. Rozkaz to język, który rozumie podświadomość. Nie ma w nim miejsca na negocjacje. Następnie dodajesz przybądź do mnie teraz. Słowo teraz kolapsuje czas. Usuwamy oczekiwanie i nadzieję, które są formami zwątpienia. Ogłaszasz, że manifestacja jest natychmiastowa na planie duchowym. I wreszcie pieczętujesz to słowami w boski sposób. To klauzula bezpieczeństwa od Florence. Oznacza pod łaską w doskonały sposób. Pieniądze przyjdą drogami, które nikogo nie krzywdzą, które są zgodne z twoim boskim planem. Wiara bez uczynków jest martwa. Samo wypowiedzenie dekretu to potężny początek, ale musisz pokazać wszechświatu, że oczekujesz jego spełnienia. Florence nazywała to kopaniem rowów oczekujące na deszcz. Co to oznacza dla ciebie? Kup nowy portfelek, nawet jeśli stary jeszcze nie jest zniszczony. Zrób w nim miejsce na pieniądze, które nadchodzą. Posprząt swoje biurko, organizuj rachunki, przygotowując miejsce na dowody wpłat. Te małe akty wiary wysyłają potężnego sygnał do nieskończonej inteligencji. Jestem gotów, oczekuję dostawy. To jest aktywna wiara. Ostrzegam cię. Jutro rano, a może nawet za pięć minut, twój stary sposób myślenia, ten pies stróżaczy u bramy, jak nazywała go Florence, spróbuj powrócić. Twój racjonalny umysł szepnie, to było głupie, nic się nie zmieniło, jak to niby ma zadziałać? W tym momencie musisz być bezlitosny. Użyj tego dekretu jak miecza. Gdy tylko pojawi się myśl o braku, od razu na głos lub w myślach przetnij ją słowami: pieniądzu, rozkazuję ci, przybądź do mnie teraz w boski sposób. Nie dyskutuj z wątpliwościami, zastąp je rozkazem. A teraz zrobimy to razem. To jest twój moment przełomu. Gdziekolwiek jesteśmy, zatrzymaj się. Jeśli to możliwe, wstań. Poczuj swoje stopy mocno na ziemi. Wyprostuj plecy, weź głęboki oddech i poczuj, jak wypełnia cię moc. Nie jesteś ofiarą okoliczności.
Jesteś centrum swojego wszechświata. Powtarzaj za mną, na głos, z całą siłą i przekonaniem, jakie posiadasz. Pieniądzu, rozkazuję ci, przybądź do mnie teraz w boski sposób. Głośniej, poczuj, jak twój głos zmienia atmosferę wokół ciebie. Pieniądzu, rozkazuję ci, przybądź do mnie teraz w boski sposób. Jeszcze raz, jakby to już była prawda. Pieniądzu, rozkazuję ci, przybądź do mnie teraz w boski sposób. Poczuj autorytet w swoim głosie. Pieniądzu, rozkazuję ci, przybądź do mnie teraz w boski sposób. Jako fakt dokonany. Pieniądzu, rozkazuję ci, przybądź do mnie teraz w boski sposób. Stało się, rozkaz został wysłany, wibracja została wyemitowana. Twoja praca jest skończona. Teraz twoim jedynym zadaniem jest puścić i pozwolić działać prawu. Każda próba kontrolowania jak i kiedy to akt niewiary. Zaufaj nieskończonej inteligencji. Twoje statki płyną do portu pełne skarbów. Nie wypatruj ich nerwowo na horyzoncie. Zajmij się swoimi sprawami z radosnym oczekiwaniem. Poczuj ulgę i pokój, wiedząc, że twoja dostawa jest już w drodze i dotrze w idealnym momencie, w idealny sposób. Aby zapieczętować ten dekret w świecie materialnym, aby nadać mu fizyczną kotwicę, zrób jedną rzecz. Zejdź do sekcji komentarzy i napisz te potężne słowa. Przyjmuję moje bogactwo teraz. W ten sposób ogłaszasz wszechświatu i sobie samemu, że twoja decyzja jest ostateczna. Twoje słowo stało się ciałem. Twoja obfitość jest teraz uwolniona i płynie do ciebie pod łaską w cudowny sposób. I tak się stało.